Błagam, EA Sports, powtarzalne paki, nie? Dzisiaj, dajcie to nam, no dajcie to nam, proszę.
Masz już dość grania gównianym składem w EA FC 26? I chciałbyś, żeby ten skład koncepcyjny stał się twoim głównym składem? Jeżeli tak, to zapraszam cię na stronę partnera kanału, czyli fcoins.gg, do którego wszystkie linki znajdziecie w opisie. Fcoins charakteryzuje się szybką dostawą 24/7, średnio w 15 minut. Oprócz szybkiej transakcji gwarantują oni prawie 100% bezpieczność, a ponadto pokrywają 5% podatek EA. Jeżeli chciałbyś zakupić coinsy, to zachęcam cię do skorzystania z kodu promocyjnego OSKAR, który daje 5% więcej coinsów. A jeżeli chciałbyś sprzedać swoje coinsy, to również na stronie istnieje taka opcja. Także serdecznie Was zapraszam do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR.
19 godzina wybiła w Ultimate Team. Czy jest cokolwiek konkretnego dzisiaj? Witamy się oczywiście na wersji PS4. <clears throat> Codzienne logowanie, paczka linii pomocy. Halo, powtarzalne paczki. Kurna, no chyba już bym je widział. Co to jest? Karta personalizacji superfanów. Oni jeszcze Tifo Atletico Madryt mi tu dają i chcą mnie tym zachęcić? Oni są poważni? Dobra, dajcie tą no nie ma, nie ma, no nie ma, no przysięgam, nie ma, nie. Nie ma oficjalnie. Jesteście zawodem dla rodziców, zawodem dla całej gamingowej tutaj branży. Zawód! Niestety, trzeba czekać do jutra, panowie. Ale ja nie odpuszczam, mam paczki. Paczka za 700 tysięcy. Nie, nie ma takiej paczki. Otworzymy sobie pakę oczywiście 550k, ale najpierw paczka 10 monet, najpierw opening, najpierw zbierzmy trochę coinsów i się bawmy. Dzisiaj chcę zobaczyć, kto ty na swoim głównym koncie. Bo jutro to już na pewno będą paczki powtarzalne, więc jutro już będziemy się bawić. Dobra, jedziemy, mam tu jakieś paki, walka, rzadki piłkarz 80+, niektórzy z tego trafiają Nuno Mendesza na przykład. Trochę będzie ścinało, trochę będzie muliło, ale to jest, proszę państwa, wersja PS4. 2 razy 8 2+. Dobrze, spokojnie, my się rozgrzewamy, to są naprawdę fajne paki, zaufajcie, zaufajcie. Zobaczmy, 3 razy 8 3+, paczka konkretna bardzo. Jest już i z konkretnej paczki od razu jest walkout i to Kevin De Bruyne. Girma, Kevin De Bruyne, pięknie. 10 razy 8 2+. <clears throat> To była paczka turbo konkretna, tak szczerze, w której nie dostałem absolutnie nic. Co mnie trochę martwi. 5 8 dwójek. Nic, Elesik tylko bez walkoutowy, czyli Ferran Torres. Si. Magazyn duplikatów się powoli zapełnia, ale nie boimy się tego, nie boimy się dzisiaj. Uff. <clears throat> No i walkout chociaż złoty. No to skipujemy, ja już mam koniec. Gabriel i Szyla. Chłopaki już się odpuścili. 10 razy 8, 1 plus wymienne. Kurde no. Dobra, quick sell, bo muszę mieć na pakę. <laughs> Bo nie mam jeszcze 15 tysięcy monet. 10 razy 8 trójki. Nic. To niech sobie zostaje, to jest 3 dni, spoko. Ale to jest ważne, to się kończy za dzień. Ja liczę, że ta rozbudowa zastąpi tą rozbudowę. Ta powtarzalna, więc spokojnie, nie jest źle jeszcze. Dobra, 10-8 trójek znowu, ale inform może być. Złoty, znaczy inform Walkout, no ale nie po to tu przychodzimy, drogie EA. Też liczę, oj, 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 duplikaty. 2 razy 8, 6 plus, proszę, tu są, dzisiaj mam same quality paczki. Zobaczmy, z Yukim, który wjeżdża, my trafiamy oczywiście <clears throat> Roberta Lewandowskiego. No nie, no dajcie tutaj niebieski kolorek EA. Ja się tak staram, dla was tak promuję tą gierkę, mówię, jaki to jest super gameplay, mimo że nie, znaczy nie, no jest oczywiście. EA, błagam, no dajcie mi tutaj coś. Tak wam liżę odbyt, proszę, proszę. Linia obrony 8-5 plus. Kurczę, nic, nothing. Linia pomocy 8-5 plus. Nie ma, nie ma niebieściutkiej karty, kurczę pieczone. Caicedo, Bull, który mi towarzyszy Swanson. Linia, nie, 10 razy 8 4 plus. Niewymienne. Nie ma, nie ma, ale walkouty dropią. To mi daje SBC o Cristiano Ronaldo lub Leo Messiego, ale tak nie może być cały czas, nie? Pierwsza tura paczek zakończona linią ataku 8-5 plus. Informem kończymy. Linia ataku jest ze skipem. No. Zacznijmy od tego, czyli skrupulatność codziennego logowania. 10 razy 8 4 plus w końcu odblokowane. Chociaż mogliby tutaj dać 10 razy 8 5 plus, tak szczerze. Mogliby dać. To nie, to będzie jako dobitka. Panowie, karnecik, karnecik. Odbierzmy sobie w końcu ten karnet. Karnet premium wykonany. Biorę wszędzie paczki, gdzie można. Nie biorę żadnego De Rossiego, nic nie robię. Nic nie biorę innego. Tylko to. Dobrze. Wybierzmy. 4 razy 8, 4 weźmy. 5. Wszędzie tam, gdzie są większe overale gwarantowane. 5, 8 piątek. 5 razy 8, 6 plus biorę. Nie biorę De Rossiego, nie potrzebuję. I tu oczywiście 10 razy 8, 5 plus. Dawajcie, no tu już, nie no tu już takim kalibrem paczek wjeżdżam. Tu musi coś być po prostu. Złota paczka, zacznijmy od niej. Tu już nie ma więcej, nie? Tu już jest największy kaliber paczek, jaki można sobie dać. Z takich, wiecie, rzeczy, które nie kosztują pieniędzy. Może tu coś, proszę, zobaczmy. Jezu, jakie paki, 10 razy 8, 3 plus po raz pierwszy. Wow, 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 wow. Z paczek, które przygotowałem, nie da się trafić toty. Na pewno się z paczek, które przygotowałem, nie da trafić toty. Dobra, walkout, walkout. Zadziałało to za każdym razem, jak toty trafiałem. Gadanie dopada, nie? O, Rodri, sztos. Szczerze? Dobra, ja już mam, ja, dobra, nie, ja już mam tak niskie wymagania do paczek, że jak ja widzę Rodrigo 90, to się cieszę. No nie, no tak nie może być. 10 razy 8, 3, oj, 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 dobra, dajcie tego Rodrigo jednak. Wymienne paczki, może wymienne. Weź od nich zacznijmy, bo nie mam miejsca w magazynie. 4 razy 8, 4 plus wymienne za karnet, proszę, po raz pierwszy, bęk. Nie ma wymiennej karty Touti. Dobra, jakiś napastnik, ale jakiś niski, to musi być chyba Lautaro? Tak jest, Lautaro, Muriqi, a jego Quixel dajmy, bo i tak muszę na paczkę sobie dać. 5 razy 8, 4 plus za karnet. Jest walkout, dobrze, dobrze daje. Dobra, 8 czwórki Quixel, tego też na Quixel. 5 razy 8, 5 plus, duży kaliber paczki, wymienna. Saka, nie?
Nie, ja już nie wiem, nie mam sposobu. Chelsea, Chelsea, Arsenal i Chelsea, niesamowite. Mam herb Elche, dobra, zobaczmy. Z herbem Elche, herb Elche, brązowy skład, panowie. Reset gierki, tak, reset gierki robimy, otwieramy dalej. Testujemy wszystko, nie? Wszystkie omeny, wszystkie jakieś tam, co ludzie gadają rzeczy, próbujemy w tym openingu teraz. Tu będzie toty. W tej paczce na pewno nie da się trafić toty. 5, 8, 6, zobaczmy, bang, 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 bang. No nie ma, no nie ma, no nie wylosuje mi się ta karta pierdzielona. Beth Mead Prime 2022, no. Z Barceloną, jeszcze dobijcie mnie, pewnie. 3, 8, nie, 10 razy 8, 4, pierwszy konkret duży, zobaczmy. Złoty walkout. To jest bardzo ciągle niedobre nowiny są tutaj, wychodzą mi dalej. Okej. Rejten. To daje nie szczyt marzeń, bo ja tu potrzebuję chociaż, jak już dają mi słabe karty, to chociaż wysokie overall, jakieś 8 dziewiątki, 8 8, 8 dziewiątki, 90, coś takiego, nie? Dobra, 3, 8 piątek, proszę. I oh shit man idzie, oh shit man. To może być pierwszy rok od 5 lat, jeżeli nie dadzą powtarzalnych paczek, to może być pierwszy raz od 5 lat, kiedy ja nie trafię na tym koncie toty. Trochę przerażające to by było jednak. 4 razy 8, 5, idziemy w górę, proszę, EA, bang. Nie ma, nie ma, złoty walkout. FP zostawiam na sytuację kryzysową, nie? Atletico Madryt z Gabrielem. Czyli jeżeli nie będzie paczek powtarzalnych, jeżeli nie trafię toty do czwartku wieczora, to się wpieprzam jeszcze za 18K. Jako ostatnią deskę ratunku. Okej. Full magazyn, trzeba jeszcze coś przepalić, no. Jak łupnie, to łupnie potężnie. Coś czuję, że... Nie, wiara, wiara, tu musi być wiara, tu musi być wiara, ja tak nie mogę. Nie mogę tak nie wierzyć, nie? Ikona 8-7. Proszę, niech to da mi nadzieję na dobre trafy dzisiaj. Pokażcie mi, że jest dobry drop, dawaj. Dawaj, dawaj Fezu. Musisz coś trafić. <clears throat> Petit. <clears throat> Dobra, mega. O, dobra, da się coś trafić. Oficjalnie da się coś trafić, nie? Brawo. Johan Cruyff, super traf. To nie liczę tutaj na nic. I dobrze, nie liczyłem tu na nic, nie liczyłem. Ale teraz liczę na coś, nie? Kramaric, Konate, jesteśmy na wersji P4, muli niemiłosiernie. Miałam to w dupie, jak mam mi oddać, to już wszystkiego. Herb Elche ustawiony, brązowy skład ustawiony. 5, 8 piątek otworzone. Uwaga. <clears throat> Dobra, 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 dobra. Dobra, ale jest show 89. Pozytywnie, pozytywnie trzeba myśleć, bo show 89 to jest dobry traf. Nawet pod kątem Cristiano Ronaldo SBC. Dobrze. 10, 8 piątek, panowie. Karnet. Musi mi to dać. 10, 8, 5. Zamiast rudego wolera wziąłem. Uwaga! Uwaga, niebiesko! Ale Real. Jude, chodź, chodź, chodź do mnie. Kurde, jeszcze Thibaut Courtois, nie? Znaczy lubię, nie? Szanuję. Dobra, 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 ale panowie, Znacie mnie, to nie jest mój jedyny as w rękawie. Mam jeszcze dwa asy w rękawie. Jak te dwa asy w rękawie się wyczerpią, to ja już szczerze nie wiem co dalej, nie? I dla mnie się już perspektywy trafienia toty powoli kończą. Dobra, panowie, oglądanie FC Pro dało mi pakiet 2x8 7. Może nie jest ona jakaś nie wiadomo jaka, ale może, zobaczmy. Godzinę oglądałem to w skupieniu, kibicowałem strasznie. Bardzo kibicowałem. W ogóle FC Pro to jest, uważam, najlepsze wydarzenie od EA. Nie wiem, czy oni coś lepszego jeszcze wymyślili, ale inicjatywa super, nie? Jakbym mógł, to bym to oglądał ciągle. Dobrze. 5, 8 czwórek, zobaczmy po raz pierwszy. Bęk. Za oglądanie godzinę tego, nie? Dobra, nosi już mnie, nie? Ja jeszcze będę musiał to oglądać, co ja teraz odwalam, nie? Później na montowaniu. Ale dobra, dobra, pozytywnie, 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 pozytywnie. Teraz jaka paczka bacha? 5, 8, 4, 8 piątki chyba, coś takiego, nie? Albo 5, 8 piątek, 3, 8 piątki, dobra, no przesadziłem. Proszę, może tu, niebieściutko, paczuszka specjalnie od EA. To jest mój przedostatni as w rękawie, nie? Kimmich Odega, dobra, Kimmich W, będzie na Cristiano Ronaldo, nie? Dobrze, 2 8 siódemki. <laughs> Dobra, został mi ostatni as w rękawie oficjalnie, nie? Nie, 2 8 siódemki to będą, nie? Ja pierdzielę, to będzie Jokeresz. Okej, 8 8, mega. Dobra. Dobra, ale FP, dobra, no dobra, mam jeszcze dwa asy w rękawie, ale ten ostatni as to już jest taki wiecie, full rezerwa, nie? To już, tamten as to wyciągam w czwartek dopiero. Na razie będzie schowany bardzo głęboko pod dupą, żebym go nie dotknął. Panowie, ale przedostatniego asa ja wyciągam. Ja wyciągam, ja to robię. Paczka za 550 tysięcy, mam 568K na koncie. Kurna, no błagam, no odblokujmy to konto, no, przed tymi powtarzalnymi 6,6, 21% na wyróżnienie, 3,5 dla drużyny roku. Robimy to, panowie. Proszę, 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 EA, kocham was, EA, kocham was. Jest! Nie, nie, wyróżnienie, wyróżnienie. Z Marquinhosem? <gasps> Hips, ja pierdzielę, no nie wiem. Albo Diani. Co ja mam myśleć w ogóle sobie teraz? Zawracaj weź tą ze sobą, a nie ty wychodzisz w paczce. Boże. Boże. Koniec, ja się poddaję, I'm done, nie? Washed, finished. Koniec, nie? Jednak wyciągnąłem kolejnego asa z rękawa i ukończyłem architekta. Trochę paczek, może w takiej durnej paczce jakiejś, nie? Błagam. 4 razy 8, 3, proszę, z takiej głupiej paczki, nie? No jest złoty walkout, no to jeszcze nie to. Michael Olise. Magazyn fajnie wyczyszczony, ale 8 trójki ja chyba quickselluję, naprawdę. Nie! On to wygrał? Nie! Damian wygrał nockę z Wieniawą na WOŚP. Ja pierdzielę, nie? Nie no, wierzę z takich, o takich opaczek, nie? Z takich paczek mam wrażenie, że jest czasem większa szansa. 2 8 czwórki, takie dwie paczki. Walkout złoty, fajnie. Pavard, Mapi Leon W, Mapi Leon W pod SBC. 2 8 4 znowu?
Uff. Ale w pierwszym oddało, w drugim nie chciało. Lukaku. Dobra, i teraz te fajniejsze paczki z architekta, nie? Kto wie? Kto wie, może tu się to wydarzy. Rzadki piłkarz 8-5 plus 1 pojedynczy? Niestety. Idzie ktoś ciekawy na SO, to raczej Ruben Dias. Co idzie? SP, Bruno Fernandes, to nie jest Bruno Guimaraes. Pod najmniejszej linii oporu każda paczka, nie? I najlepsze dwie paczki za architekta. Dwie 8 szóstki, zobaczmy. Jest Inform. Nice. Z Bef Mid Prime 2.22. Wow. I Kramaric. Dwie 8 siódemki, proszę. I, dobra, jeszcze jednego asa z rękawa dzisiaj wyciągam, ale sorry, 3 8 siódemki, proszę. Proszę. Jezu, załamanie, nie? SO, Brazylia. Martinez, nice. Dobra. Odbieramy to wszystko, panowie. Codzienna rozgrywka toty zrobiona, pięknie. Najważniejsza rzecz. 3 razy 8 6 plus i jeszcze jakąś pomniejszą paczkę. 3 razy 8 3. I fanatycy futbolu, proszę państwa, ukończeni. Takie paczki. I do tego jeszcze wszystkiego kolejni fanatycy futbolu ukończeni i takie paczki. 5 razy 8 7, błagam. Dwie paczki 3 razy 8 3. Zobaczmy. Pierwsza paczka, uch. Dobra, 3 8 trójki znowu. Uch. 7, o Jezu, 7, już będą, na pewno będzie jakiś 7, o Jezu, nie ma walkoutu na razie. Zenek, pomóż mi, nie? Zenon Martyniuk na słuchawkach. W tym momencie, panowie, ostatnie dwie paczki na dzisiaj. Sorry, trzy paczki ostatnie. 10 razy 80 plus jako rozgrzewkowe jeszcze, mega. Mega rozgrzewka, nie? Tyle starań, tyle prób. Już nie wiem, co mam mówić do tego pada, nie? Proszę i jej błagam. 3 8 szóstek, dwie takie paczki. Zobaczmy, pierwsza. Gabriel, kolejna, druga. Dobrze, dobrze. Dobra, ostatnia, nie? Mapilon W, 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 Mapilon W. 5, 8, 7, panowie. To jest mocna paczka, nie? Uwaga, 3, 2, 1. Gabriel, kurwa, Magalhaes. I kurde, z lotniskiem Bemową mi przyszła, no. Nie mogę już patrzeć na tą grę, nie? Nie, no koniec, nie, no nie, dzisiaj koniec. No, no nie, no nie, no po prostu. Dawajcie w komentarzu, czy wam udało się trafić w poniedziałek toty.